In what may be the hottest year in history, scientists have recorded radical changes to the permafrost in Antarctica.
The Pandora virus, a so-called giant virus with the largest genome size ever recorded.
The crabs also display increased aggression, even towards larger predators.
A striking new weather anomaly has claimed many coastlines around the world. NASA is examining these clouds to figure out...
We've detected large amounts of an organic composite. So far, the sample doesn't match any of the D N A records we've compared it with.
We all saw it. Those creatures coming out of the sea on that oil rig.
The president has declared a national emergency.
It's obvious that what we're dealing with here is a biological weapon. As of today, we are at war.
It's taking their minds. I saw them walk right into the sea. Thousands of people. Thousands.
The mist is gone, but the city is dead. The roads are broken. You must join one of the havens. Do not attempt to survive on your own.
Siemaneczko wszystkim, witam was w nowej serii z gry Phoenix Point. Grze, która będzie najprościej mówiąc podobna do X COMa. Dlatego nie przedłużając, zaczynamy rozgrywkę. Jak widzicie, mamy grę po polsku, głosy będą po angielsku, także zaczynamy nową grę. Widzę, tutaj możemy sobie ustawić poziom trudności. Tutaj dodatki, które mam. Kupiłem wersję tą chyba najwyższą. Także zobaczmy. Tutaj mamy poziom trudności przeznaczony dla graczy, którzy mają niewielkie doświadczenie z grami strategicznymi. Doświadczenie posiadam. Bardziej wymagający poziom, prawdziwy sprawdzian Twoich umiejętności. Samouczek, dobra. No rozpocznijmy grę z samouczkiem od, na poziomie weteran. Także zaczynamy. O, fajny pancerz. No tu jakieś widzę informacje na temat y, frakcji. Y, poziom dwadzieścia pięć plus. Czy to jest dużo, czy nie? Dopiero się w grze dowiemy. I będziemy wiedzieć. No trochę się ładuje, mimo tego, że jest na S S D. No, ładowanie, ładowanie. O, chyba się coś zaczyna, bo już słyszę muzykę w tle.
My name is Randolph Symes. I am the last leader of the Phoenix Project. If you are hearing this, I am most likely dead. But in happier news, a scarab has been sent to pick you up, and its artificial intelligence will take you to Phoenix Point. Get to it quickly and safely.
Aha, czyli to jest samouczek. E, ruch kamerą. Hmm, dobra. Obrót kamery Q E. Aha, mamy pewnie w czterech położeniach kamerę. Dobra. E, co tutaj jeszcze mamy? Przybliżenie kamery. No to myszka. Aczkolwiek, aha, takie jest przybliżenie. No dobra. W S A D możemy się poruszać. Mhm, dobra. E, aha, przemieść żołnierza. Kliknij pole lub przesuń wskaźnik wyboru. Dobra, dobra. No i dobra, to ruszaj.
No time to waste. Hostile!
O, widzę tu jakiś kosmita. Ikony wrogów. Czerwona ikona oznacza wroga w bezpośrednim polu widzenia. No, tak, nie widzę czerwonej ikony. No dobra, okej. Okay. Tu mamy... Okej, mamy drogę przesuń wskaźnik na pomoc. Dobra, aha, mam go wybrać.
Receiving loud and clear.
I cztery punkty akcji, które każdej turze można wykorzystać na strzelanie, przemieszczanie się. Mhm. Aha, czyli no to tak jak w X-Comie, jak tu dojdziemy, to jeszcze możemy sobie strzelić. No dobra, przejdź tutaj.
I see them.
Aha, i tu jeszcze jeden jest. Mhm, dobra, wybierz polecenie strzał. Dobra. I możemy sobie wybrać, tak? E, zobaczmy. Strzel z broni. Mogę jakoś zmienić? Nie wiem co, po prostu ładuję w niego, tak? No dobra, no strzel. O, zabił go od razu. Gdy żołnierz wykorzysta... Mhm, czyli spację możemy to szybko zrobić. Mhm, koniec tury. No, ten już widzę jakąś broń ma w ogóle. No i tutaj trafił na żołnierza. Aha, czyli w głowę dostała. Mhm, dobra. No dobra, przesuń się. Strzelanie. Czy strzelać bronią można szybciej? Sterowanie swobodnym przejściem, naciśnij ikonę swobodnego przewin lub użyj. No dobra.
All I need is a clear shot.
Aha, i teraz możemy sobie wycelować co? Noga, zasięg ruchu, ramię, karabin maszynowy. A ma tu głowę? O, ten tułów chyba, tak? No i chciałem coś wybrać. Nie mieści się, widzę.
No dobra, zabity. Aczkolwiek nie widziałem, żeby te obrażenia jakoś nam pokazywało. Dobra. No to przechodzimy. O kurde, no dobra.
Sprinting to position.
Taki hektar. Niezbyt bezpiecznie. Twoi aktywni nie mają już punktów armii. No tak. O, to jakiś krab wyszedł. O, nawet dwa kraby. I to jeden dosłownie... O, trzeci jeszcze wylazł. Jeden to mi wlazł prawie że na żołnierza. No dobra, ja mam ich zabić wszystkich.
Targeting.
Hmm. Obrażenia piętnaście, trzydzieści pięć, liczba strzałów jeden. No dobra, a zobaczmy to swobodne celowanie. sześćdziesiąt, sto dwadzieścia, głowa. To tak jakoś śmiesznie pokazuje to nie bardzo. To jest życie poszczególnych chyba tych, tak? Części. Niby strzał tutaj go zabije, tu nie. No dobra, próbuj. O, odstrzelił mu ten... A, jeszcze raz może. I ten się zasłania. I tu co się stanie? Ramię, pancerz. Jakoś tak śmiesznie skacze. No dobra, jak w głowę mu załaduję. Aha, w sensie, że nie trafił. Hmm, dobra, to ty mu podbiegnij pomóc.
On my way.
Dobra. Tą rękę, czy coś mu tam trafiliśmy. Dobra, przybliż. Ramię, głowa, czterdzieści. Nie do końca wiem, co oznaczają te... Niby mi gra tłumaczy, ale tak nie do końca rozumiem to. Ramię. No dobra, ładnie jest. A, nie zabiło go. Niedobrze. Dziabnie nam żołnierza. Ciekawe, czy mocno. czterdzieści pięć. No, a dziewięćdziesiąt aż. No kurde, chyba mi go zabiją. Nie, niby przeżył, nie wiem jakim cudem. No dobra.
All I need is a clear shot.
Już tu go zabij. Słońce zrobił pancerz. A, bo się tutaj zasłania. dziewięćdziesiąt.
I need an angle.
trzydzieści. Ale dziwne, no on ma czterdzieści, tak? Zostało mu, tak jakby na to wygląda. Max punktu życia. No dobra.
Mhm, musimy do pojazdu dojść. No dobra, dojdźcie do niego.
Sprinting.
Ready.
Mm, tylko jak mam wejść tam do środka? Aha, w ten sposób wejść do pojazdu. No i dobra, to też wejdzie do pojazdu. No, jakimś cudem przeżył. Nie wiem jakim cudem. No ale... No, obydwaj są ranni. Tutaj bez zmian. Łącznie dwieście. Okej. Okay. Zobaczymy co dalej.
If you are hearing this message, an alert has been triggered and you will need to clear out the enemy forces. There may be others who receive this signal. Help them if you can. It's all up to you now. Good luck, operatives. Symes out.
Czyli co, mam bazę wyczyścić? E, w ekwipunku możesz zobaczyć wszystko, co ma przy sobie żołnierz. Dobra, zobaczmy. Ma plecak, ma i amunicję. I tyle. E, gotowy zawiera obecnie wyposażenie. Plecak przechowuje. I ziemia, no to to co na ziemi, okej. Skrzynia ze sprzętem.
Let's do this.
No, no dobra, i co? No to granat ja bym sobie wziął. O, nie. Mhm, sobie wziąć granat i tyle. I życie. Teraz ona ma podejść.
Ready for action.
Kurde, co ja mam się tak pchać na pałę?
Visual.
Mhm. Rozumiem, że ją trafią. Będę musiał się leczyć.
Ah!
No, ledwo żyję.
Ah!
Mhm, dobra. Dobra, i teraz z tą apteczką masz biec, tak? Dobra, podbiegnij tu i co, rozwalisz się obydwu granatem?
Let's try this.
No dobra. Dobra. Koniec tury. Ona mi umiera, ratuj ją. No, użyj tej apteczki. Ile jej da to żyć? O, wyleczyłem całkiem?
Nie, no tę klatę ma dalej uszkodzoną. Ciężko zbrojnego żołnierza. Punkty w... skok odrzutowy. Gdzie to jest? Aha, tu punkty woli, czyli ograniczona jest to liczba, które możemy ten. No, odpoczynek. Jest taka umiejętność? Dobra, ja jej nie widzę. No dobra, przeskocz tam.
Executing.
No, wykryłeś wroga, weź go zlikwiduj. A, koniec tury, czyli co? Strzelają go. Pandora. Tak się nazywają, widzę te potwory. Na kogo strzeli? On dostał po klasie. Niektóre mieli kontratak. No dobra. Szturmowca? Czyli tego, tak? No dobra.
Let's do this.
<laughs> Powinienem go zabić, ale, ale gra to powstrzymała. Obserwacja. No dobra, ruch tutaj.
Repositioning.
I mamy obserwację zrobić. Mogę na jakiś duży obszar? Obszar? Zakończono. Hmm. Informacja, aha. Tu, kontuzja, punkty życia, ramię. Aha, tutaj zdolności, szkolenie, szturm, biegłość w walce karabinem, strzelbami i takie tam. Zasięg widzenia trzydzieści pięć, no okej. Koniec tury. I co, ona strzeli? O. Ona i tak go zaatakował, także... No przecież mi go zabiją zaraz. <laughs> Gra powoduje, że są nieśmiertelni. Przy wszystkich rannych to będę miał. O, bez sensu trochę.
Nie, dobra, nie strzelaj.
No choice but to keep going.
Dobra, weź go spróbuj rozwalić. Trafisz go? Dobra, strzelaj.
Pretty sure that was a kill.
Aj, nie w to. Źle. No, trudno. Hmm. Walka wręcz. Odzyskaj te punkty woli, strzel bronią. Dobra, zabij. O, to takie działko jednostrzałowe widzę. Hmm. Weź przeskakuj za tą osłonę. Przemieść się i spróbuj mu w łeb załadować.
All I need is a clear shot.
No, bo będzie ciężko. Ale zabił. Sam raz się. No i dobra. Porobione. No, ranny bez zmian, bez ranny, okej.
The Phoenix Project was founded on October twenty-fourth, nineteen forty-five. The Second War to end all wars was over, but there were those who understood that we could no longer afford to think in terms of nations and empires. For a time, the Phoenix Project successfully navigated the political conflicts of its era. That was our golden age. Phoenix Project operatives scoured the world for clues. We had bases in two dozen countries. Even the heavens were not off limits. But out there, on the far side of the moon, began our downfall. The failure of the Phoenix two mission exposed us to our enemies in the U N. Stripped of resources and scattered to the winds, we were reduced to a secret, a memory. When the Pandora virus woke up, we should have been the first line of defense. When huge clouds of mist appeared over the sea, when people started vanishing, we should have figured out what was going on. And when those people started coming back, changed, hostile, alien, we should have been ready to fight, but we failed. The ecosystem started to change, imperceptibly at first, then faster and faster. Three factions arose. New Jericho, trying to restore order and purity. Synedrion, hoping to build a world without hierarchies. And the Disciples of Anu, a new syncretic religion dedicated to adaptation and biological change. At war with the world and at odds with each other, these factions cannot find a way forward. Now the mist is returning and armies are rising from the sea. Without the Phoenix Project, humanity will fall. It's time to rise from the ashes.
Okej, dobra, tutaj mamy widok z glo-, globu całego. Aha, na początku wiesz tylko o swojej bazie. Sterowanie globem. Możemy go obracać pewnie, no. Uuu! Nie, w Afryce siedzimy. Ciekawe, czy to jest y, jakoś ustawione, gdzie się pojawiamy, czy tak losowo nas raczej rzuca. No dobra. Informacje o bazie. Baza to twoja twierdza, znajdują się tu wszystkie obiekty i niezbędne zasoby, jak materiały, technologie, żywność. Baza jest w kiepskim stanie, musisz naprawić swój warsztat, a to zajmie trochę czasu. Zacznij naprawiać warsztat. Następnie wróć do wroku, widoku globu i przywróć upływ czasu. Napraw obiekt. Ok. Naprawa w toku dziesięć godzin. No to do globu. Yy, upływ czasu. Zobaczmy. Aha, dobra. I Manticora to twój statek powietrzny służący do transportu żołnierzy i odkrywania świata. Skład załogi z informacjami o klasie żołnierzy w formie ikon możesz zobaczyć na pasku do ekranu. O, zatrzymał nam się czas. Aha, no to tutaj jako mamy snajpera, ciężko zbrojnego, ofensywa, ofensywa, to ci szturmowcy chyba. Dobra. Informacja o bazie, to no dobra, nic się nie zmieniło. Zakład produkcyjny, tutaj widzę, że jedzenie zjadają i tak dalej, statki powietrzne, pojazdy w bazie, personel, zużycie energii. No i dobra. Udaj się w nieznane miejsce. Ruch. Ła, poszli jak rakieta. Początkowo wszystkie obszary na globie są nieznane, niezbadane, oznaczone znakiem zapytania. Aby odkrywać nowe, potrzebujesz co najmniej jednego żołnierza na pokładzie statku powietrznego. Odkrywanie terenu zajmuje nieco czasu i przy okazji możesz wpaść w zasadzkę, dlatego zachowaj czujność. Zbadaj obszar. Zbadaj. Pozbądź się wszystkich przeciwników, aby przejąć skrzynię z zasobami. Dobra. Tak w ogóle już myślę, że chyba wiem, z kim będę, z tymi pierwszymi. Eee, zapomniałem już, jak oni się <laughs> nazywali. Ale tak myślę, że ta frakcja mi się najbardziej podoba. Taki Space Marinesi. Zniszczyć wszystkich obcych. Filthy Xenos. Purge them all. Najlepiej miotaczem plazmy. Heavy Flamerem. Dobra. Dawajcie tą misję, zaraz ich tutaj rozniesiemy. Nie będziemy się z nimi bawić. O, lecimy. <laughs> Dobra, przyleciliśmy. Tu mamy miejsce ewakuacji.
Comms online.
Hmm. Dobra, nie pchamy się za mocno. O, widzę, że są zasoby. Czy ja mogę jakoś się przejąć od razu, czy tak nie bardzo? Hmm. Dobra, biegnij tu, żebyś miał się gdzie zakryć w razie czego. Albo dobra, wal tam.
On my way.
Mhm.
I'm ready.
Tu możemy jeszcze strzelić.
Running.
Dobra, na początku pójdziemy gdzieś dalej. Yy, snajper się zasłaniał. Czy ty potrzebujesz całego tego? No, trzech aż potrzebujesz sobie strzelić w razie czego. No i to ja cię na przykład nie będę za bardzo pchał. Mm, dobra, tutaj.
Double time.
E, wszyscy poszli? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wszystkich pięciu. Okej. No, ona ma trochę więcej ruchu, no to może dać, nie wiem, obserwację, jakby coś tam wyskoczyło.
Covering.
O, co ja będę ich widział aż tak? No to widzę drugiego. No, trzech widzę. Mm, dobra.
Be right there.
Czy ty widzisz jakiegoś? Nie. Dobra. Jak coś to walisz.
Providing overwatch.
Five by five.
Mm. Gdzie by go tutaj przenieść? Dobra, tu się przemieść. No, ty tam podejdziesz do nich. Aha, bo ja mogę wejść tu do góry. No, nie bardzo, bo tu widzę jest zerwany chyba dach. To tak nie ma bardzo jak wejść. Dobra, i to tutaj za osłonę. Przemieścisz się. O, możesz do kogoś strzelić. O, teraz widzę konkretnie. Liczba strzałów sześć, obrażenia dziesięć do trzydziestu. Głowa. Hmm. Tylko ciekawi mnie. Aha, rozumiem. To jest chyba taki jakby rozrzut e, te kółeczka. Przebicie, trucizna, usuwa zdolność trucizny. Dobra, pięćdziesiąt obrażeń poszło. Mm, I tutaj tego snajpera mamy.
All set.
On raczej nie, nie zobaczy ich stąd.
I'm on my way.
Nie, nie zobaczy ich.
On the move.
No kurde, też koło butli stanąłem. No trudno. A nie ostrzelał go? Dlaczego?
Ej, widzę, przyszli nam niszczyć te rzeczy. No kurde, to ja myślałem, że on zacznie do nich strzelać. A no kurde, gościu. No nie wiem, poobserwujesz, to gówno widzę. No to to mi zniszczą. Tą rybę trzeba rozwalić, czy cokolwiek to jest.
Ready to fire.
Jesteś w stanie go zabić? Hmm. Usuwa zdolność. A raz tylko sto obrażeń. O, skurczybyk zniknął. A czemu on nie strzelał do nich?
Comms online.
Czy ten mu zasłonił i dlatego? A, chyba jak mu zasłania, to nie może wtedy. Takie niezbyt wytłumaczone to było. Dobra, on ma tylko broń, czyli... Dobra, ładuj tak najwyżej tamtego silnie.
Hostile down.
A, bo on takim strzałem. No. Już zabija na strzała. Dobra. Ty się nie ruszaj. Eee, ciebie na razie nie będziemy ruszać.
I'm ready.
Zobaczymy, jak mu pójdzie. Hmm. Nie widzi ich. Dziwne. Nie, nie, nie. O, chwila. Dobra, schowaj się za tą barykadą.
Repositioning.
Tutaj. No i ogień w tego, czy w tamtego? Nie, tamtego to będą widzieć. Ale tego tylko ty widzisz. No. Tylko dobrze widzisz. Dobra, próbuję. Mhm, dobra.
Here. Right there.
Co ty tu będziesz widział, co? <laughs> Śmiesznie strasznie to pokazuje. Te przewidywane chyba obrażenia. Dobra, próbuj. dwadzieścia. Hmm. Czy ktoś tu jeszcze może strzelać?
Comms online.
Jeszcze ty możesz strzelić. O, ładnie.
Attack successful!
A, jeszcze raz możesz. Super. No i nie żyje. Koniec tury. No i ten pewnie w to strzeli i rozbije. Nie wiem, po prostu to zniszczy.
No, tutaj łazi. Weź go upoluj.
Taking aim.
Ładnie.
That's a kill.
No i dawaj. Yy, sorry, nie o to mi chodziło. Aha, w sensie, że ty go nie widzisz, więc ja mogę w cokolwiek strzelić, jak chcę.
I'm ready.
Hmm. No, sześć strzałów weszło wszystko. No i zgon na złoto.
Target down.
Koniec. Koniec. Ciekawe co z tym, że nam zniszczyli. Aha. Trzy z pięciu skrzyń. Okej, wracamy do widoku globu. No, także myślę, że to by było tyle na początek z tej gry. W następnym odcinku przejdziemy do jakichś konkretniejszych rzeczy. A na razie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że zobaczymy się w drugim odcinku z tej gry. Siemaneczko!